Siemano, jestem Altius, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mafia 2. Ostatnio zrobiliśmy trochę rozróby u Chińczyków, także się porobiło. Henry nie żyje, a my z Joe musimy jakoś cokolwiek zaradzić na to. Nasza rodzina tak naprawdę jest na nas zła i chce swojej działki. Musimy spłacić lichwiarza, od którego pożyczaliśmy pieniądze. No i do tego jeszcze dochodzi policja, która na pewno też będzie miała coś do powiedzenia. Także no, może być nieciekawie. Widzę, że mam w ogóle trochę nieco mało zdrowia, więc... O! Ewoluowaliśmy do piwa Master. Co to mi odnowi żyćko? O, gituwa. No to odbieramy telefon i zobaczymy, co nas czeka.
Vito, you ready?
Does it sound like I'm ready? You just woke me up.
So get the fuck up. We don't get the money for Bruno today, we're fucked.
Where the hell are we gonna get our hands on 55 grand, huh?
I don't know. We sure as hell ain't gonna find it laying around in bed. I got something for starters. A job from Eddie with a big payout.
No shit.
Yeah, I'll pick you up in a few minutes. So get dressed, grab a gun, and wait for me outside. I'll tell you more in the car.
This better not be one of your brilliant ideas, Joe.
Hey, I'm not in the mood.
Sorry, sorry. Didn't mean to snap at you. I'm still half asleep over here.
Yeah, whatever. So you in or not?
Sure, why not? How long till you get here?
I'm calling from the gun shop around the corner. I'll be at your place in a minute.
All right, I'll wait for you out back. I'll see you soon.
No dobra. No to szybka przebrańka. O, mam coś ciekawego. Gdzieś mi zniknęły w ogóle te wszystkie garnitury i mnie to boli. No nic, no to zostaje nam klasyczny Vito. Stoi już, stoi nasz ziomeczek. O kurna, czym ty przyjechałeś, mordo? Wygląda nieźle. Jeszcze bliżej muszę podejść.
Hey, what's with the fancy wheels?
Eddie gave it to us just for this job. Nice, huh? You drive. My head's still pounding from last night. We're going to Greenfield.
Guess you hit the sauce pretty hard too, huh?
Yeah, I couldn't sleep either. Nothing a bottle of scotch couldn't fix, though.
<laughs> No dobra. To siadam, ale jesteś piękny, Boże. Ty to nie jest jakiś szybki samochód?
Head over to Greenfield.
Taki z tych topowych? Dobra, nie rozwal. Nie, kurna, już. Boże, przepraszam.
All right. So now can you tell me what this is all about?
We're just gonna drive there, pop some guy, and drive away. Should be a piece of cake.
In pursuit of a hit-and-run driver.
Why?
Eddie said it's a favor for some family from another city.
10-4.
Unfinished business. He gave me this envelope with all the instructions. Said it's got to be clean and it's got to be done today.
In pursuit of a speeding vehicle.
Why the hell doesn't the other family just do it themselves?
Roger that.
Eddie said they've been looking for this guy for a while and they just found him. They're afraid that if it ain't done right away, the guy's gonna disappear again. Here, here's a picture of him.
What'd this guy do?
Says here he ratted his family out to the feds.
Guy's got it coming to him then. But wait a minute. If he cooperated with the feds, that means he was under protection, right? What if he still is?
Even if he is, we're getting paid a few grand for the job, so it's more than worth the risk.
If you say so.
Mnie bardziej...
Hey, we need every penny we can get right now, right?
No.
So after we finish this job, we'll split up and look for other work.
All right.
Says here they want us to give him a message before we do it. Here it is.
Okay, got it.
Hey, and if you see Eddie later, not a word about yesterday. We was never there. Last chink we saw was delivering egg Fu Young. You get it?
Ta, pewnie.
Yeah, what do you think I am, some kind of retard?
Jury's still out on that one, pal. Just making sure you don't slip up, that's all.
Mnie bardziej ciekawi, czy on coś będzie wiedział o Henrym. Jego można by przydusić i faktycznie się dowiedzieć, czy Chińczycy nie odwalili maniany. Nie kłamali. Tak, jak się okaże, że to jest ten skośnooki? Bo ten pan Wong, on miał tego, którego sprzątnęliśmy, mówił coś, że oni mają wtykę i ona mówiła właśnie, że Henry jest ten kapusiem. Więc no, można by było go tam przycisnąć. Wow. Blisko. Dobra. Przepraszam, przepraszam, uczę się. Dojedziemy w jednym kawałku. Kurde, no tak mi szkoda, tak popsułem samochód. On się wgniótł z przodu, Boże. Ja się do końca gry nie nauczę jeździć. Daleko za róg. Wow. Dobra, jeden ziomeczek, skrzynka na listy.
Remember what you gotta say?
Yeah.
All right, here we go then.
Co mam powiedzieć? Ja chcę wiedzieć, halo. On wygląda jak normalny ziomeczek. Jezu, naprawcie go w cutscence, proszę. Wygląda źle.
Mr. Angelo?
Yes?
Mr. Salieri sends his regards.
Mr. Angelo. To ktoś znany? O. Kojarzy mi się, że w loading screenach jest jakieś zeznanie Tomiego Angelo. Pytanie, czy to nie jest ten sam ziomek.
Like I said, piece of cake.
Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build.
Not so fast. Look, those guys over there.
Shit! Go, go!
Ło, szybko widzę.
Copy that.
Let's get the fuck out of here!
We got a homicide here. Suspect is armed.
Dobra, skupienie.
This is Agent Cox. We need police support in Greenfield. Now, goddammit!
Serio? Tylko jeden radiowóz? Myślałem, że będzie trochę bardziej skomplikowanie.
Those were feds. That asshole really was under protection.
Oho, dobra, zaczynamy.
Yeah, he's famous for conveniently leaving out little details like that.
Maybe he didn't know.
Dobra, jolo.
Don't matter now. We're gonna lose him.
Jak przywalę, to umieramy.
Oh, fuck, that was close. Get me to Kingston, will you? I got a car waiting there.
What about the money?
Hey, I almost forgot. Eddie paid me in advance, so here's your share.
Dobra, łatwo.
No i trójka zarobiona. Easy money, man. Dobra, no. Króciutka droga, chyba się można przejechać. O ile w nic nie walnę, no to będzie gicior. Czasowo też jakoś się chyba wyrabiamy. Chociaż podejrzewam, że to nie koniec, no bo co, jedną misję by dali taką, to była jedna z prostszych. Między... Dobra, udało się. Nie, to nie jest takie złe, jak się już trochę ogarnie te szybkie samochody i wchodzi w zakręty jakoś ładnie. Ej, lampa! Dobra. Udało się. Przy okazji ładna muzyczka zaczęła grać. Dobra, tu nas nie spotkają, tu nas nie widzą. Jesus, dużo policji tutaj. Boczkiem. No dobra, trochę jeszcze przycieram, ale jest lepiej niż było. Może to dlatego, że dodali mi opcję jeżdżenia szybkimi samochodami, aniżeli tymi garbusami, które po prostu się ślizgają. No nie, już... Halo, miałem poszukiwania. O. Serio blokada? Co jest, kurna? Dobra, boczkiem, boczkiem. No nie pod, no... God damn it, co robicie, jak ktoś szarżuje obok? No wbiegacie mu pod kurna kółka. No, mam nadzieję, że nie muszę zgubić glin. Dobra, nie muszę.
All right, good luck getting your half of the money. Come by my place when you're done.
Okay, I'll see you later.
Okej. Pojedź do Dereka i dowiedz się, czy ma dla ciebie jakąś robotę. No to jest w sumie daleko, na drugim końcu, no to widzimy się, jak to wszystko ogarnę już tutaj, więc jakby na razie i widzimy się, jak tu wszystko ogarnę i ucieknę policji, więc elo. Dobra, dojechałem. W międzyczasie jeszcze przemalowałem samochód, poprawiłem mu osiągi, przebrałem się, żeby mnie policja przestała gonić i zakupiłem dodatkowo, jak możecie zauważyć, Garanda, więc będziemy mogli się trochę pobawić w dzisiejszej strzelaninie, o ile coś będzie takiego. A tymczasem wchodzimy do Dereka.
Hey.
Vito! Hey, thanks for coming by. I knew I could count on you.
What for?
Frank's organizing a sit-down with the other bosses, and he took almost all my guys as bodyguards. So I don't have nobody around to handle this here job for me.
Derek, these guys still don't want to work.
What? Why?
'Cause of that deadbeat you fired.
Hey.
Shit. Well, Vito, that other thing'll have to wait. Can you help us out here with this first?
What's happening?
Well, this deadbeat didn't come to work for a whole week, pretending he was sick. Total bullshit. So I fired his ass. Anyway, some of his buddies are upset and they're threatening to strike. All I gotta do is show up with a few guys who look like they mean business. That'll scare them and they'll forget all about it. I give you $1,000. Are you in?
All right, I ain't gonna say no to that kind of money.
All right. All you need to do is stand behind me and look tough, right, Steve?
We'll see.
Ta, tylko że no tysiak to nie 55 tysięcy, więc dalej mamy jakby problem natury finansowej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, widzę, że już mamy trzech zakapiorów tutaj do towarzystwa. Czyli dobrze, że się przebrałem.
These fucking guys really think who the fuck they are. This ain't the first time I have problems with them, you know.
Dobra, opuść tą broń. O, opuść to, bo to źle wygląda.
Know how many of them there is?
3, 4, 10.
Czemu ja to robiłem?
How the fuck should I know? Does it matter?
Czym się opuszcza broń?
Oh, no, it's just, what are we gonna do to them?
All depends on how the labor negotiations go.
O, dobra.
Just let me do all the talking. I don't need you opening your mouths and proving how stupid yous are.
Dobra. Nie ma sprawy, mordo.
So, what's the problem here, fellas?
We want you to give Big John his job back.
It's me that decides who gets hired and fired around here, and I say he's fired.
All we're asking is for you to hire him back. He's got a family. He needs a job.
I've made my decision.
See, I told ya!
Easy does it, Vinny. We want to do this peacefully.
Easy? We bust our asses day in and day out for this fat fuck, and if anything ever happens to us, he'll screw us over just like he did John.
Lower your voice now, young man. I don't want to hear another word about that fucking deadbeat.
Who you calling a deadbeat? A crate fell on the poor guy while he was working. For you! Broke both his damn hands.
Uuu.
Well, that's his fucking problem, not mine. Now, I suggest you get back to work before somebody else's hands get broke.
You goddamn bastard!
Uuu.
You fellas are really starting to piss me off.
A tego nie mówili.
There's no need for violence. Please, put it down. We don't want no trouble.
It don't look that way to me. Right now, looks like you got big trouble, don't you? Now, if you all don't want to start looking for new jobs, you'll be back to work in the next 10 minutes.
To stawia ich w złym świetle.
You see, Vito, all they do is bitch and moan.
Vito? You're Scaletta's boy, ain't you? Your dad used to talk about you all the time. You look just like him. But what are you doing working for this bastard after what he did to your old man?
Shut your fucking mouth right now.
O, a to ciekawe.
Don't listen to him, Vito. He's full of shit. Come on, let's go.
Full of shit, huh? That bastard killed your father, Vito.
What?
They're just trying to get under your skin.
Derek?
Hey, stop pointing that gun at me.
Why don't you ask him how your dad drowned that night?
Shut up!
We seen him take a walk with Steve. And then Steve come back alone and all wet.
O kurwa.
Stop pointing that thing at me.
What the hell happened with my father, Derek?
Are you nuts or what? Who are you gonna trust, me or these now unemployed losers? We known each other for a long time, Vito. Think of all the things.
Why were you all wet, Steve? You dive in and try to save him?
Because he wouldn't stay underwater.
Keep your mouth shut!
O kurna.
Vito, you swore an oath. I was there. Our loyalty to the family is greater than to our own families.
Ta?
Tell that to my mother.
Should I kill him?
No, not here. We'll settle things with him later.
You disappoint me, Vito. You really do.
No, zobaczymy, kto kogo tutaj rozczarował.
I'm gonna do a hell of a lot more than disappoint you, Derek.
Dobra. Jak uciekają wszyscy.
Your dad.
Not right now. I gotta get that fuck before he runs away.
Time to teach.
That fat fuck a lesson.
Vinny, where'd you get that?
O.
Doesn't matter.
No i to mi się podoba. Lecimy.
Okay, the odds are even. Now let's teach that fat fuck a lesson. All right.
No to lecimy.
Follow me, guys.
This is
Okej.
Some extra firepower
crazy, fellas. You shouldn't be doing.
No to zaczynamy strzelankę.
ain't gonna hurt. Let's go, Vito. We got your back.
Jeden hedzik, drugi. Dostałeś, dostałeś w łeb, pajacu. Okej, tu seryjką. Jeszcze jeden widzę był.
You're gonna end up just like your old man.
Który to? O, Steve! Jak miło, żegnaj Steve. Bo seryjką się rozprawimy. O kurna, jaki to ma rozrzut. God damn it. Może jednak nie. Trzeba naprawdę z wychyleniem. Albo użyję Garanda. O. Myślę, że bohater wojenny wie jak się... Bohater wojenny. Weteran po prostu chyba. To wie jak się obsługiwać tym kalibrem. Więc lecimy dalej. Został hangar, czyli Derek jest w środku. No i teraz czeka nas chyba największa konfrontacja. Podejrzewam, że będą wyskakiwali z góry i z dołu, więc trzeba będzie jakoś to rozegrać sprytnie. Ktoś stoi? Nie, już widzę u góry ich.
What do you think of Vito? You think you could just fucking do something like this and walk away?
Góra. No, góra zestrzel go. Dobra.
You fuck!
Żyje. Nic mi nie jest. Mołotowy lecą.
You're gonna die here, Vito.
Gnoje od dołu jeszcze.
Just like your father.
Dobra. Ktoś jeszcze jest u góry. A, nic nie widzę. Jeden leży. Ten z góry. Dobra, wszyscy leżą.
I spent my whole life trying not to make the same mistakes my old man did. Then I find out I'm following in his footsteps. It was good to finally know the truth, though. And Derek's death also helped me resolve another problem.
No, to prawda. No, więc chociaż jedna rzecz została rozwiązana. No i się okazuje, że tak naprawdę mafia to jest ścierwo pieprzone. A nie nic, co może nam pomóc. O, pieniądze? Będzie 50 koła?
Whoa.
Uuu.
Looks like I just found Derek's retirement funds.
A, no tak, bo my mieliśmy po połowie się podzielić ten z Joey'm. Dobra. 25 tego mam tutaj. Cyk, cyk. A tu na MP40 jakieś lecieli. Pff. Którędy się wychodzi? Nie mówcie, że górą, nie. No dobra, Vito, dzisiaj masz cardio. Co nie zmienia faktu, że fajnie by było, gdybym mógł, kurde, uzupełnić ammo do tego pistoletu.
Ale nie powiem.
Hey, Vito, we can take things from here.
Fajna.
What about the cops?
Yeah, they might be a problem, but anyone who saw it'll swear we did it in self-defense. You were never here.
All right. Good luck then.
Jesus, Mary and Joseph.
No i dobrze, w końcu. O, jeny. Nic tylko problemy z tą mafią. Gdzie mamy jechać? 0,27 tysięcy dla Bruno. Co? Ja muszę jeszcze... A, dobra. Czyli muszę sprzedać tą furkę jednak. Obrabuj sklepy lub przyprowadź samochody do Bruskiego. O, dobra. No to zobaczymy się już, jak skołuję skądś te patyki. Więc jakby znowu cięcie. Pieniądzunie. No tylko 400. Ja tu jeszcze kafla muszę przyprowadzić. Jen. Mnie tu czeka dużo roboty.
Boy, I got more bullets than you.
Łatwo. A i to powinien być ostatni. A, okej. 27 500. Łatwo. Udało ci się zgromadzić potrzebną kwotę, udaj się do Joe. No, spoko, tylko przemyliłem ostatni samochód, który tu był. Także widzimy się, jak dojadę do Joe. Okej, szybciutko boczkiem wracamy. Wchodzimy w zakręt, policja przestaje nas gonić. Nie, nie wjeżdżaj tu, nie wjeżdżaj tu, nie wjeżdżaj tu, nie widzisz mnie. Okej, udało się. Także szybko na górę klatki schodowej. I zobaczymy, co tam ma dla nas nasz ziomek. Pewnie będziemy musieli odstawić teraz tą kasę i coś tam jeszcze się wydarzy.
Joe wasn't home. At first I thought he was just running a little late, so I went to grab something to eat. 2 hours later, Joe still wasn't home. It was getting dark, and I was getting worried. I had to go look for him.
No dobra. 6 godzin później. God damn it.
Maybe Joe checked in with Eddie at the Falcon.
Wydaje mi się, że to chyba dobry moment, żeby skończyć odcinek, bo to się będzie dłużyć, podejrzewam. Nie będzie tylko, o cześć, więc ty tu siedzisz i tyle. Tylko faktycznie coś jest na rzeczy, więc jakby dobry moment, to chyba będzie dobry moment, żeby tutaj skończyć. Się z wami pożegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i za niedługo chyba kończymy tą serię, nie? Także na razie i cześć.